Cześć, siemanko ludziska.
Z tej strony Cowbs i witam was w pierwszym odcinku poradnikowym z Minecrafta. Jak możecie zauważyć, za mną jest automatyczna farma, a ja wam pokażę, jak ją zrobić. Ale najpierw chyba by wypadało powiedzieć, co wam potrzeba do tej farmy, prawda? Zasada jest prosta, robicie pole 11 na 11, czyli tak, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Raz, 2, 3, 4, no wiadomo. I teraz tak, po prostu robimy odbicie lustrzane, ale należy pamiętać, żeby zostawić jeden blok przerwy pomiędzy tymi dwoma polami. Tak to się prezentuje. Kolejną rzeczą, jaką trzeba zrobić, to po prostu dodać jeden blok do góry. Tak to ma wyglądać. Ok, tak to wygląda i musimy teraz sobie wymierzyć środek pola. On chyba będzie się tutaj znajdował. Tak, dokładnie. I w ten wykopany dół kładziemy po prostu pół blok. Następnie wiadro z wodą i kompostownik. Na kompostownik możemy już dać sobie glowstone, żeby oświetlić to wszystko, żeby tutaj się po prostu nie spawnowały żadne mobki. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to robimy w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu. A tutaj robimy po prostu tak jakby wyjście. I tak, w zbitych przez nas szybach kładziemy glowstone. Ok, po zrobieniu wszystkiego nasza farma powinna wyglądać tak. I teraz zajmiemy się środkiem, który jest tutaj. Musimy tutaj wykopać dziurę na jeden blok, położyć skrzynię, następnie tutaj trzy bloki wykopać i do tej skrzyni podłączyć lej, następnie do tego leja podłączyć kolejny lej i do tego tak samo podłączamy lej. Na lej po tej i po tej stronie kładziemy tory, a następnie na te tory kładziemy wózek. Ok, gdy już wszystko mamy, kładziemy na tym leju obojętnie jaki blok. W moim przypadku jest to szyba, bo akurat miałem ją pod ręką i robimy coś takiego z klapami. Czyli kładziemy w tych miejscach i tak samo po tej stronie. Ok, teraz możemy to zburzyć.
I to wygląda tak.
Następną rzeczą, jaką musimy zrobić, to sprowadzić tutaj naszych osadników. Aby farma działała, musi być ich co najmniej trzech. Jeden w tej zagrodzie, drugi w tej zagrodzie, a trzeci tutaj po środku. I gdy on już będzie tutaj pomiędzy tymi klapami, należy umieścić tutaj wagonik z glejem po prostu. I tak to ma wyglądać. Kolejnym krokiem, jaki musimy zrobić, to zasadzić po prostu co chcemy. Może być to po prostu pszenica, mogą być to buraki, może być to marchewka. W moim przypadku będzie to marchewka.
No i dobrze, po zasadzeniu marchewek nasza farma prezentuje się w taki oto sposób. Mam nadzieję, że już powoli łapiecie, jak to działa. Po prostu nasi farmerzy zbierają tutaj plony i chcą się wymieniać z tym ziomeczkiem. On niestety tego nie łapie, to wszystko trafia do leja i tutaj ląduje w skrzynce. Chciałbym dodać, że na dobry początek warto im dać po prostu po staku marchewek, żeby oni szybciej zaczęli się wymieniać. Okej, i wystarczy teraz czekać, aż wszystkie plony urosną, oni zaczną zbierać i wymieniać się z tym oto osadnikiem. A my natomiast widzimy się po pewnym czasie, gdy już wszystko urośnie i wam pokażę po prostu, jak to wygląda.
A few moments later.
Okej, moi drodzy, jak widzicie, farma wygląda w ten sposób, prężnie tutaj działa, tutaj nasi osadnicy ciężko pracują, jak możecie zauważyć, i zobaczmy, jak wygląda sytuacja w skrzyni. Patrzcie, ile jest marchewek.
Oh my God! Wow!
Moim zdaniem warto coś takiego zrobić, bo po prostu, jak widzicie, same marchewki się tutaj zbierają. Jak wiadomo, po prostu czasami przeoczymy, nie mamy czasu zbierać, a tak to wszystko się tu gromadzi ładnie w skrzynce i nie musimy marnować po prostu czasu na zbieranie. Dobrze, moi drodzy, będziemy kończyć. Pamiętajcie, że jeżeli taki format poradnikowy wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tam poniżej, a na pewno więcej takich odcinków będzie wychodziło. Trzymajcie się, ludziska, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Guys, check out my new favorite channel. It is so good. Oh my god. Look at it.